Jestem właśnie po maturze ustnej z angielskiego. Nie zamierzałem nagrywać, powiem szczerze, nie zamierzałem nagrywać na ten temat, ale wróciłem do domu i patrzę, a tu czeka na mnie prezent od pana Owczarzaka. Jest to dość ciężkie, ale pomyślałem, że z tego tytułu otworzę, zobaczę, co tam będzie. Obstawiam, że no jakieś nowe dziki i po prostu opowiem, co się wydarzyło dzisiaj ciekawego. Więc dobra, jeżeli to jest nowy dzik, to myślę, że jestem odpowiednio ubrany, żeby go przetestować. No, jednak to nie jest ten nowy, bo mam taką cytrynę w środku. Patrzcie to. Czekaj. Żeby to było widać. O kurde, takiego hantla dostałem, to dlatego to takie ciężkie było. Jest hantel. Na moje 2 kg waży. Nie jeżdżę samochodem. Mogę oddać. Ej, mogę dać na konkurs jakiś. Albo nie. Dam Bobowi, bo on jeździ samochodem. I dobra, i jest jeden dzik z kofeiną, drugi bez kofeiny. To odpalę sobie tego bez kofeiny, bo ja teraz dzisiaj a nie, dzisiaj będę szedł na trening. Ale nie, odpalę sobie bez kofeiny. I powiem tak, ogólnie nie będę tu farmazonił z tego tytułu, że jakby to ktoś z WK oglądał, to nie chce wyjść na idiotę. Więc powiem szczerze, że 77% dostałem, 23 punkty na 30. Dzik bardzo fajny. No i tak ogólnie to jakbym miał mówić, to zjebałem chyba tylko pierwsze pytanie, bo tam macie 3 pytania, w sensie 3 zadania plus jakieś pytania dodatkowe. To wydaje mi się, że na te drugie, trzecie plus te pytania dodatkowe odpowiedziałem dobrze. Nawet bym powiedział, że kurwa świetnie, ale na pierwsze pytanie trochę się tam pogubiłem, bo ogólnie nie wiem dlaczego, ale jak dostałem tą kartkę do przygotowania się, bo tam była rozmowa, nie? Tam jest takie zadanie z rozmową. I ja miałem rozmowę o wyjściu do galerii sztuki. I tam miałem omówić jakieś 4 rzeczy. I miałem na dole, że rozmowę rozpoczyna egzaminator. No i mówię, że I'm ready. A typiara mi mówi, ok, so you start. No i tak kurwa patrzę, no mówię, patrzę na tą kartkę i tak się dopytuję, I'm starting? No yeah, you're starting. No i kurwa już na początku byłem zgubiony, no i tam też w trakcie tej konwersacji trochę kłody miałem rzucane, uważam, na zasadzie, że trzeba było mówić termin. No i mówię, że ta wystawa będzie 20 maja o 21. I ta typiarka się mnie pyta, okej, to jaki to jest dzień tygodnia? I ja tak kurwa, nie wiem, czy mam mówić zgodnie z prawdą, czy mam wymyślać, więc tam na przykład miałem takiego laga na 8 sekund, czy nawet więcej, bo sobie policzyłem w głowie i powiedziałem prawdę, że to był poniedziałek. No ale jestem chyba zadowolony z tego wyniku, to i tak tak naprawdę, czy bym miał 30%, czy bym miał 100%, nie robi żadnej różnicy w życiu, więc dzisiaj sobie po prostu piję dzika i mam wyjebane. Pozdrawiam wszystkich, pamiętajcie, że z kodem SLIWA macie minus 5% do sklepu WK i jest to prezent, tak zwany hashtag współpraca. Pozdrawiam.